Dzień dobry, Jakub Bierzankowski, Łowicz24. Dzisiaj gościmy w restauracji Finezja, a naszym rozmówcą jest pan Grzegorz Wesołowski, trener Pelikana Łowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Moje pierwsze pytanie. Jak pan ocenia atmosferę w klubie Pelikan Łowicz oraz atmosferę na trybunach?
Atmosfera w klubie jest bardzo dobra, szczególnie po ostatnich wynikach. Ja taką wyczuwam atmosferę pracy, bo wszyscy rzeczywiście ciężko pracujemy na to, aby Pelikan liczył się w tych rozgrywkach, aby Pelikan dominował. I to na boisku, i też widzę, że ludzie w zarządzie robią wszystko, żebyśmy mieli dobre warunki do treningów, dobre warunki do egzystowania. Myślę, że to idzie w bardzo dobrym kierunku.
A czy jest pan zadowolony z publiczności? Czy publiczność jest odpowiednia? Jaka jest atmosfera? Jak pan odbiera wsparcie kibiców?
Ja to odbieram, publiczność jest specyficzna w Łowiczu. Trzeba sobie z tego zdawać sprawę. Tutaj nie ma żywiołowo reagujących kibiców w formie tak zwanego klubu kibica. Natomiast jest grupa osób, które już widziały wiele, chodzą od wielu lat na Pelikana. Kibice mieli styczność i z pierwszą ligą. I naprawdę ciężko jest zadowolić wymagających łowickich kibiców. Tutaj nie będzie żadnej fuszerki, tu widać, że każde potknięcie potrafią wytknąć. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ale to jest mobilizujące. Uważam, że to jest bardzo mobilizujące i dla mnie, i dla zawodników.
Jesteśmy po 10 kolejkach. Pelikan, można powiedzieć, spisuje się rewelacyjnie i zajmuje drugie miejsce w tabeli. Co jest największą zaletą tego klubu, a co jest piętą achillesową?
Myślę, że zaletą tego zespołu jest zespołowość. Tutaj nie ma jakichś wybitnych piłkarzy, jakichś wielkich, wielkich nazwisk. W przerwie letniej dokonała się mała rewolucja w składzie drużyny. Odeszło 8 zawodników, natomiast przyszło 5. Przyszli zawodnicy tacy, na których było nas stać. Ja nie wybierałem zawodników spośród tych, których bym chciał, tylko wybierałem zawodników spośród tych, na których było klub stać. Zawodnicy się wkomponowali bardzo dobrze w zespół, stworzyli w szatni bardzo dobrą atmosferę i teraz to przynosi efekty. Oprócz pracy, którą włożyli, no taka niebagatelną sprawą jest atmosfera w zespole, w samym zespole, w szatni, gdzie jest to naprawdę bardzo fajnie. Ja prowadziłem wiele zespołów, ale uważam, że tutaj tworzy się bardzo ciekawy zespół i zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale naprawdę idzie to w bardzo dobrym kierunku.
Dużo osób mówi o bardzo dobrej postawie wychowanka Pelikana, Patryka Pomianowskiego. Jak pan ocenia, jak pan myśli, jak dalej może potoczyć się jego kariera?
Ja mu się bardzo uważnie przyglądałem, gdy przyszedłem na 5 ostatnich meczów poprzedniego sezonu. Patryk był w takim miejscu, powiedzmy, że nie wierzył w swoje umiejętności. Widziałem po kilku gierkach, po kilku zajęciach, że chłopak ma naprawdę Fajne predyspozycje, dużo widzi, ma predyspozycje do gry kombinacyjnej. No, poprzez wiele rozmów, poprzez przede wszystkim to, że mu zaufałem, wstawiłem go do składu. On to wyczuł i odpłaca się dobrą grą. Ja myślę, że z niego może być niezły piłkarz i wiele pracy przed nim, ale już zadatki na dobrego zawodnika ma. W ostatnim meczu z Unią Tarnów przed meczem miałem telefony, że będzie obserwowany przez przedstawicieli Cracovii i Wisły Kraków. Nie chciałem tego mówić Patrykowi przed meczem, ale rozmawiałem również z tymi przedstawicielami po meczu. No, bo wszyscy stwierdzili, że to jest ciekawy zawodnik, ciekawy chłopak.
Czyli ciężko będzie go utrzymać tutaj w drużynie.
A ja myślę, że nawet nie należałoby go utrzymywać, jeżeli ktoś się zgłosi i zaproponuje Patrykowi grę w dobrym klubie. Przede wszystkim on sam i tu klub musi zadbać o to, żeby Patryk nie zrobił krok w tył.
Mhm.
Nie młoda ekstraklasa, nie jakaś drużyna, powiedzmy, z końca pierwszej ligi, tylko taki zespół, który zagwarantuje mu miejsce w osiemnastce i że będzie robił dalsze postępy. Jemu potrzebna jest gra. Bo teraz najgorsze, co by mogło być, to było w tym momencie, żeby Patryk Pomianowski usiadł na ławce rezerwowej.
Na pewno pan też się przygląda zawodnikom i pozostałym zawodnikom juniorskim. Czy któryś z nich na tyle się wyróżnia, że ma szansę szybko zagrać w pierwszym zespole?
Ja przeanalizowałem całą tutaj sytuację w drużynach juniorskich, czy w szkoleniu młodzieży w klubie i trochę niefortunnie uciekły dwa roczniki juniorów, że klub po prostu nie prowadził szkolenia w tych rocznikach, to znaczy 93 i 94 rocznik byli poszczególni zawodnicy, natomiast nie było drużyny jako takiej. I na pewno można by było wtedy, gdyby te drużyny istniały, wybrać jeszcze z kilku wyróżniających się zawodników. Natomiast już 95, 96 rocznik są to chłopcy, którzy już mogą tutaj rokować wiele. I tacy zawodnicy jak Bąciak czy Fabiański w 96 roczniku to już trenują z nami, już są zapraszani na poszczególne treningi z pierwszym zespołem. Młody Perzyna w bramce. To jest przyszłość Pelikana. Do tego dochodzi jeszcze Rafał Trakul, Damian Kosiorek, bo to są chłopcy, którzy lada dzień, lada chwila zapukają do pierwszego zespołu, do pierwszego składu i myślę, że to nie będzie wstydu z ich postawy, bo rzeczywiście mają talent.
A czy w związku z tym będzie pan oczekiwać od zarządu klubu jakiegoś wzmacniania w przerwie zimowej tego zespołu zawodnikami z zewnątrz?
To jest dopiero połowa tej rundy. Zobaczymy, jak się zakończy ta runda, w którym miejscu będziemy, jakie będą potrzeby. Jeżeli będzie taka potrzeba wzmocnić ten zespół, to tak, na dzień dzisiejszy wygląda to obiecująco.
Może trochę brak skuteczności, w związku z tym jakiś napastnik mamy, ale to tylko w momencie, kiedy przeanalizujemy, że taki ktoś jest potrzebny, bo nie chcemy w żaden sposób zespołu uzupełniać i ewentualnie go wzmocnić, ale to też musi być w rozsądnych granicach, bo tak jak mówię, to klub nie jest potentatem finansowym, tutaj naprawdę się nie przelewa i każdą złotówkę oglądamy dwa razy. Jeżeli będzie nas na kogoś stać, to tak, jeżeli nie, to zostaniemy w tym gronie, w którym jesteśmy.
A jak układa się Pana współpraca z zarządem?
No bardzo dobrze, no, wiadomo, że atmosferę budują wyniki. Ja myślę, że to, co sobie ustaliliśmy na początku współpracy, jest realizowane. Ja nie mam powodu, żeby narzekać.
Wszyscy tutaj w Łowiczu mamy świadomość tego, że klubu raczej nie będzie stać na to, żeby grał w pierwszej lidze. Jak pan do tego podchodzi i czy wpływa to jakoś na morale zespołu?
Ja przede wszystkim nikt głośno nie mówi, że klubu nie będzie stać na to, bo kiedyś było tak, w dawnych czasach było tak, jeszcze za czasów jak ja grałem w piłkę, że możny sponsor, zakład pracy czy jakaś kopalnia dawały pieniądze i oczekiwały sukcesu. Teraz natomiast takie czasy są, że trzeba najpierw zrobić sukces i dopiero potem ewentualnie wystąpić o jakieś pieniądze. I myślę, że sukces w tej rundzie, sukces jako taki powinien spowodować, że tutaj dopłyną sponsorzy. Sytuacja klubu się diametralnie zmieni, bo rzeczywiście na dzień dzisiejszy nie wygląda to ciekawie, ale tak jak mówię, to wszystko przed nami i wszystko w nogach piłkarzy.
Pan też grał kiedyś w piłkę nożną oczywiście i grał pan też w Pelikanie. Jak pan to wspomina?
No, fajne czasy, fajne czasy, jest grupa fajnych chłopaków tutaj się spotkała. Do tej pory spotykamy się, na treningi przychodzą zawodnicy, których już nie poznaję, już siwizna czy łysina daje znać o sobie. Ostatnio był Waldek Szaleniec u mnie i rzeczywiście go nie poznałem, chociaż bardzo dobrze się znaliśmy. A przypomniał bardzo fajne chwile, które tu spędziłem. Ja naprawdę z sentymentem zawsze sprawdzałem wyniki Pelikana, ponieważ tutaj grałem i gdzieś tam zawsze w sercu ten klub był.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.